Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: Pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: Dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, i pozostań w nas na zawsze.
Dzięki Tobie chcemy pójść za Jezusem, zostawić wszystko dla chwały Ojca Niebieskiego, tak jak uczynił to Mateusz i tak jak to uczyniła Maryja. Maryjo, błogosław nam, abyśmy żyli według nauki Twojego Syna. Shala Maria, Mahala Mara Lalai, Hamarai Berichotara Telahemelo, Adonai, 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 Adonai. W tej homilii rozważę słowo, które usłyszeliśmy, kiedy było czytane pierwsze czytanie z księgi proroka Ozeasza. 6 rozdział, kilka wersetów, 4, które są zachętą. Z jednej strony skierowaną do ludu, aby wybrać Boga. Z drugiej strony sam Bóg wypowiada się. Poznajmy, dążmy do poznania Boga. Poznanie Boga, Pana naszego. Jeżeli nie znam Boga, jak mogę ufać Mu i wierzyć w Niego? Jeżeli Go znam, to wiem, że wiara w Niego jest odpowiedzią na poznanie Jego miłości. Jeżeli Bóg jest i jest odwieczną miłością, to chcę w Niego wierzyć. Poznawać Boga powinniśmy każdego dnia, nieustannie, bo zawsze możemy więcej poznać o Bogu, ale przede wszystkim to, co On sam mówi o sobie samym. Bo my sami siebie nie jesteśmy w stanie poznać Boga. On sam objawia się nam, mówi nam i ukazuje, jaki jest. Jego przyjście jest pewne jak poranek, jak wczesny deszcz. Przychodzi On do nas i jak deszcz późny, co nasyca ziemię. Czyli Bóg przychodzi do nas i objawia się nam. Jest to tak pewne, jak to, że każdego dnia jest poranek. Nie ma przecież dnia bez poranka. Poranek zawsze jest. Dlatego Bóg również zawsze przychodzi do swojego ludu. Każdego dnia przychodzi do nas. Każdego dnia staje przed Tobą i mówi: to ja jestem Twój Bóg, Twój Pan, Twój przyjaciel. Tak bardzo Bóg się objawia nam i zależy Mu na tym, żebyśmy Go przyjęli i z Nim byli.
Bóg jest i Jego przyjście tak pewne, jak deszcz, który pojawia się w Ziemi Świętej, wczesny deszcz, czyli ten wiosenny i ten późny, czyli jesienny, jakże upragnione w Ziemi Świętej. I kiedy ten deszcz jest, przynosi wielką obfitość, bo cała ziemia jest ożywiana przez ten deszcz. Zielenieje, przynosi piękne owoce. Więc Pan, kiedy przychodzi, zsyła na nas deszcz błogosławieństw swych. Tak śpiewamy w jednej z pieśni. Śpiewamy też przyjdź jak deszcz. Duchowy deszcz Bożej łaski, który nasyca ziemię mojego serca, całego mnie. A to przyczynia się do tego, że jestem ożywiany w Panu. A więc prośmy o ten deszcz Ducha Świętego, obfity każdego dnia dla nas, dla naszych rodzin, dla wszystkich, za których się modlimy i którzy proszą nas o modlitwę. Te proste słowa zapamiętajmy. Ozeasz je spisał, bo one są tak ważne dla nas teraz. Nieprzypadkowo te słowa słyszymy. Cóż ci mogę uczynić, Efraimie? Co pocznę z tobą, Judo? Miłość wasza podobna do chmur o świtaniu, albo do rosy, która prędko znika. Bóg zwraca się do swojego ludu po imieniu. Efraimie, Judo, to są imiona ludu Bożego, narodu wybranego. Bóg mówi z pewnym wyrzutem, a nawet i smutkiem. To prawda, jest w waszych sercach miłość, ale ona jest tak słaba, jak chmury, które pojawiają się o świcie i szybko znikają, tak jak szybko się pojawiły. I podobnie jak rosa, która wczesnym rankiem się pojawia po wilgotnej nocy, ale kiedy zejdzie słońce, od razu ta rosa znika. Tak samo znika wasza miłość. Kiedy pojawiają się różne trudności i próby, jakże ta miłość wasza słabnie. Przestajecie mnie kochać. Przestajecie we mnie wierzyć. Nie chcecie mnie poznawać. Nie chcecie być ze mną. Nie chcecie, abym zesłał na was deszcz błogosławieństw. Dlatego ciosałem cię przez proroków. A jest także inne tłumaczenie, zabijałem cię przez proroków. Takie mocne, szokujące. Ciosanie, zabijanie. To znaczy niszczenie zła.
W sercu człowieka niestety jest jeszcze wiele zła. Bóg musi nas ciosać, zabijać to zło w nas, te duchowe węże, żmije i skorpiony, które ożywiają ciągle w nas, zatruwają, kąsają. To zło musi Pan zabić, zniszczyć. Dlatego takich ostrych słów używa i to czyni przez proroków, czyli przez prorocze mowy, prorocze pisma. Słowami ust mych pouczałem, czyli usta proroków to w pewnym sensie jakby usta samego Boga, bo przez nich Bóg przemawiał, ciosał swój lud, pouczał, wychowywał, karcił, chwalił, nagradzał. Bo nie tylko Bóg karci, ale także nagradza. Słowa Boże mają taki cel. Słowa Pana, słowa proroków, bo to jedno. A prawo moje zabłysło jak światło. Prawo Jezusowe jest światłem dla naszych dusz. Kiedy je otrzymujemy? Kiedy słuchamy Słowa Boże. Wtedy Słowa Boże nam mówią, jakie jest prawo Pana, jak nim żyć. Poznać i wypełniać to Słowo. To Słowo Boże jest to prawo Boże, bo to jedno jest światłem duchowym dla nas. Błyszczy dla nas. Teraz to światło, kiedy jest ta liturgia Słowa, kiedy jest ta homilia, Boże Słowo nas oświeca. Miłości pragnę, nie krwawej ofiary. Poznania Boga bardziej niż całopaleń. Czyli znowu Bóg mówi tutaj o sobie, na czym Mu zależy, na czego do nas mówi, czego od nas oczekuje. Kiedy Chrystus wołał na krzyżu pragnę, to nawiązywał do tego tekstu z Księgi Ozeasza. Ale czego pragnie? On nie pragnął wody, nie pragnął octu, żeby zaspokoić swoje pragnienie. Miłości pragnę, miłości dusz, za których wylał swoją krew, za których umarł. Nie pragnie już krwawych ofiar Starego Testamentu, one są już zbędne i niepotrzebne, bo krwawa ofiara Jezusa ukrzyżowanego, jedyna doskonała ofiara jest najcenniejsza i ona nas zbawia. Poznać Boga to o wiele ważniejsze niż składać jakiekolwiek całopalenia też związane ze Starym Testamentem. A więc miłuję Boga i poznaję Go. I Go naśladuję jak Mateusz, jak również Bartłomiej. O to chodzi Bogu. A resztę kazania powiedz sobie samemu, dla dobra swojej duszy. To znaczy rozważ te słowa, które usłyszałeś. One prawdziwie są do ciebie. Niech ta krótka homilia wystarczy.
A niech będzie teraz chwila świętego milczenia. Dusza potrzebuje ukojenia, zanurzyć się w ciszy miłości Boga, być z Bogiem, tak jak On pragnie być z nami.